Nauczanie domowe, 2 lipca. Księga Rodzaju, rozdział 23, wersety od 1 do 4 oraz rozdział 24, wersety od 1 do 10 i od 62 do 67. Sara doczekała się 127 lat życia. Zmarła ona w Kiryat Arba w Hebronie, w kraju Kanaan. Abraham rozpoczął więc obrzędową żałobę nad Sarą, aby ją opłakać. A potem, powstawszy, odszedł od swej zmarłej i zwrócił się do Chetytów z taką prośbą: Choć mieszkam wśród was jako przybysz, sprzedajcie mi tu u was grób na własność, abym mógł pochować moją zmarłą. Tak przeto Abraham pochował swoją żonę Sarę w pieczarze na polu zwanym Makpela, w pobliżu Mamre, czyli Hebronu w kraju Kanaan. Abraham zestarzał się i doszedł do podeszłego wieku, a Bóg mu we wszystkim błogosławił. I rzekł Abraham do swego sługi, który piastował w jego rodzinie godność zarządcy całej posiadłości: Połóż mi twą rękę pod biodro, bo chcę, żebyś mi przysiągł na Pana, Boga nieba i ziemi, że nie weźmiesz dla mego syna Izaaka żony spośród kobiet Kanaanu, w którym mieszkam, ale że pójdziesz do kraju mego rodzinnego i wybierzesz żonę dla mego syna Izaaka. Odpowiedział mu sługa: A gdyby taka kobieta nie zechciała pójść ze mną do tego kraju, czy mogę wtedy zaprowadzić twego syna do kraju, z którego pochodzisz? Rzekł do niego Abraham: Nie czyń tego nigdy, abyś miał tam wracać z moim synem. Pan Bóg niebios, który mnie wywiódł z ziemi mego ojca i z mego kraju rodzinnego, który mi uroczyście obiecał, potomstwu twemu dam ten kraj, on pośle swego anioła przed tobą. Znajdziesz tam żonę dla mego syna. A gdyby owa kobieta nie chciała pójść z tobą, wtedy jesteś zwolniony z przysięgi. Byleś tylko z synem moim tam nie wracał. Sługa ów zabrał z sobą 10 wielbłądów oraz kosztowności swego pana i wyruszył do Aram Naharaim. Tam sługa Abrahama wziął jego bratanicę Rebekę za żonę dla jego syna. Wyprawili więc Rebekę i jej piastunkę ze sługą Abrahama i jego ludźmi. Izaak, który naówczas mieszkał w Negebie, właśnie wracał od studni Lahajroj, wyszedł bowiem pogrążony w smutku na pole przed wieczorem. Podniósłszy oczy, ujrzał zbliżające się wielbłądy. Gdy zaś Rebeka podniosła oczy, spostrzegła Izaaka. Szybko zsiadła z wielbłąda i spytała sługi: Kto to jest ten mężczyzna, który idzie ku nam przez pole? Sługa odpowiedział: To mój pan. Wtedy Rebeka wzięła zasłonę i zakryła twarz. Kiedy sługa opowiedział Izaakowi o wszystkim, czego dokonał, Izaak wprowadził Rebekę do namiotu Sary, swej matki. Wziąwszy Rebekę za żonę, Izaak miłował ją, bo była mu pociechą po matce.
Czytając te rodzinne historie, na pierwszy rzut oka wydaje się, że to wielkie dysproporcje między obietnicą Boga a jej realizacją. Przecież Abraham otrzymał obietnicę potomstwa tak licznego jak gwiazdy na niebie. A tu jest jeden potomek. Dodatkowo słyszymy tutaj o śmierci Sary, o niepewności co do ożenku syna. Wydawałoby się, że ta obietnica jest tak mglista, tak daleka, że jest niemal mrzonką. A jednak Abraham pozostaje człowiekiem wiary. Abraham robi kroki, które przybliżają do realizacji tej obietnicy. I są to naprawdę małe rzeczy. Są to naprawdę małe działania. No bo pierwszym jest nabycie grobowca. Obietnica, że cała ziemia będzie należeć do potomstwa Abrahama, zaczyna się realizować tym, że on kupuje grotę, w której urządza grobowiec swojej żonie. To jest pierwsze miejsce, które jest własnością Abrahama i potem jego potomstwa w Kanaanie. Jakżeż to malutkie, jakżeż to mizerne, a jednak wiemy, że ta obietnica tu rozpoczęta, tu podjęta przez Abrahama, w przyszłości stanie się realna, kiedy Dawid zdobędzie ostatnią twierdzę po to, żeby zapanować nad całym krajem. Ta obietnica realizowała się przez dziesiątki, setki lat, ale musiała mieć swój początek. Ten właśnie, pozornie malutki, ten wydawałoby się taki mizerny krok, który uczynił Abraham, stał się krokiem milowym tak naprawdę w realizacji tej obietnicy, którą Bóg złożył temu człowiekowi. Druga, bardzo mała, ale ważna inicjatywa Abrahama to jest zaufany sługa. Stworzenie tej rzeczywistości, która powoduje, że nie jest nic marnowane, bo ten zaufany sługa, przecież jak słyszymy, wybrał się w daleką podróż z kosztownościami swego Pana. Nie zdefraudował tego.
Realizował ściśle polecenia Abrahama. To jest skarb, zaufany sługa, dobry współpracownik, przyjaciel, który pomaga zrealizować obietnicę, którą Abraham otrzymał. Wobec całego narodu, wobec setek tysięcy ludzi, ten jeden sługa znowu wydaje się takim mikroskopijnym zaczątkiem realizacji obietnicy. Ale to jest ważne, żeby zacząć. Żeby zacząć budować właśnie dobre relacje. Budować przyjaźnie, które spowodują, że zrealizuje się ta obietnica, którą Bóg złożył Abrahamowi i również złożył tobie. I trzeci element tego działania Abrahama to jest troska o żonę, odpowiednią żonę dla swojego syna. Prawodawstwo, ułożenie społeczeństwa, struktura to jest coś wielkiego, to jest coś bardzo dalekosiężnego. A tutaj jest drobna sprawa. Właściwa żona dla mojego syna. I nie chodzi o to, żeby to było zmuszenie tej kobiety do tego, żeby ona była żoną. Widzimy to, ona zostaje postawiona przed decyzją. Abraham wprost słudze mówi, jeżeli ona nie zechce, ty jesteś zwolniony z tej przysięgi, którą mi złożyłeś. Ale z drugiej strony jest to wezwanie do tego, aby sam Izaak nie cofnął się w obietnicy. Żeby Izaak nie wrócił do tego miejsca, z którego wyszedł Abraham. Ta odpowiednia żona jest krokiem naprzód, jest krokiem w realizacji tego, co Bóg zamierzył. Jakie ty czynisz kroki, małe kroki do realizacji twojej obietnicy? Może jakaś mała własność, może zaufany przyjaciel, może odpowiednia żona. To są właściwe kroki, być może małe, być może na początku wydawało się niepozorne, ale one nas przybliżają do tego, by Bóg zrealizował w twoim życiu to, co obiecał i czego zapragnął dla ciebie. Niewielkie postępy dzisiaj zaowocują wielkim darem w przyszłości.